Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia Ultimate Team. Rozpoczynamy FUT Champions, no i z Messim do elity. Jednak zanim pokażę wam moje pierwsze spotkania w FUT Champions, to pozwólcie, że otworzymy kilka paczek, ponieważ wyszły ważne mecze i wczoraj wieczorem je sobie zrobiłem i otworzyłem paczki. Słuchajcie, ukończyłem wszystkie ważne mecze i ja czuję po prostu, że wreszcie coś wpadnie. Na szczęście nie musiałem kupować nikogo z rynku, wszystkich piłkarzy miałem w klubie. No Joao Felix, słuchajcie, ja naprawdę nie proszę o dużo. Zaczynamy od ekranów z takiej właściwie najsłabszej paczki i na ekranach kończymy, jednak mam nadzieję, że nie ogółem, ponieważ ja chcę dzisiaj zarobić ze sto pięćdziesiąt tysięcy, taki jest mój plan. Okej, osiemdziesiąt trzy na dodatek player pick, okej, okej, myślę, że to się będzie tak rozkręcać. No wezmę tutaj Chiesę, ponieważ Christiana Tejo już posiadam, ale okej, Carvalho jest dobrym znakiem, chciałem Portugalczyka, to mam Portugalczyka, bardzo mnie to cieszy. Która paczka jest najlepsza, by ją zostawić na sam koniec? Złota paczka piłkarzy Prime jest najlepsza, więc teraz złota paczka zawodników premium, trzy rzadkie karty. Jedna z tych kart będzie wyjątkowa. Znów mamy ekrany, dobra passa, słuchajcie, może teraz. No kurczę nie, ale okej, znów osiemdziesiąt trzy lub osiemdziesiąt cztery, czyżby znów Ilkay Gündogan? Nie, to jest Leno. osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej, okej, krok po kroku. No, tutaj Kurzawa też może być warty z tysiąc monet, na pewno coś zarobię, na plus muszę wyjść, bo dużo kart niewymiennych używałem, no to paczka piłkarzy Electrum Premium, tylko trzy rzadkie karty, więc y, trochę słabo na ekrany nawet nie liczę i no to normalne, na srebrnych zawodnikach pe-, na, na pewno tutaj najwięcej zarobię, bo ty mister A jednak nie, choć właściwie później posprawdzam. I jeszcze mieszana paczka rzadkich piłkarzy, tutaj wszystkie rzadkie, cztery złote rzadkie, więc ponownie ekrany, ja to wyczuwam, dobrze wyczułem i proszę, niech będą wreszcie te inne flary. Jest walkout! Dobra! Brazylia, Neymar, Neymar, bramkarz Alisson czy Ederson? Ederson, ale zgarniam w tym momencie jakieś, myślę, trzydzieści pięć czterdzieści tysięcy, więc wychodzę na plus, to jest dla mnie najważniejsze i ktoś jeszcze tam w środku może się kryć, bo jak wiemy osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej, zobaczmy, czy ktoś jeszcze tutaj będzie. No nie, tylko Kovacic, jeszcze upewnijmy się, Ederson kosztuje, o rany, trzydzieści pięć tysięcy? Czy to poczekam chyba z jego sprzedażą, myślę, że mogę dostać za niego znacznie więcej. No i teraz złota paczka piłkarzy Prime, sześciu rzadkich graczy. Czy będą ekrany? No muszą być, ja myślę, że muszą być i proszę państwa, to się dzieje, to się dzieje, to jest... To są tylko ekrany. No niestety nic więcej, znów Niemcy, znów bramkarz. I tym razem jest to Trapp. osiemdziesiąt trzy, to tak, tak średnio. Okej, paczki paczkami, ale czas na pierwsze spotkania z Messim w lidze weekendowej. Pierwsze FUT Champions ze wspaniałym Argentyńczykiem i już na samym początku ciekawa drużyna. Jedynym słabym punktem jest tutaj tak naprawdę Lorenzo Insigne, zamiast niego wrzuciłbym Mertensa do drużyny, ale tak to skład naprawdę srogi. Jednak to ja jako pierwszy pokazałem się z dobrej strony na boisku, kapitalne uderzenie, <laughs> chciałem powiedzieć Greenwooda, Sona. Chciałem powiedzieć Greenwooda, ponieważ wiecie, że używałem go ostatnio, szybko z naszej drużyny wyleciał, jednak praktycznie nie czuję różnicy pomiędzy Greenwoodem a Sonem. Może Anglik był odrobinę zwinniejszy, no ale nieważne. Pierwsze dwa mecze zagrałem Varanem, ponieważ wczoraj grałem mecze z Unitedem i tak Testowałem, czy Koeman, czy Varane. Prawdę mówiąc, aż tak wielkiego wrażenia na mnie Varane w pierwszych dwóch spotkaniach, które rozegrałem, nie zrobił, więc całą ligę weekendową mam zamiar rozegrać Koemanem. Kuriozalna sytuacja. Była ręka Areoli, ale na szczęście Messi wbił piłkę do siatki z prawej nogi. Nie wiem, jak on to zrobił, ale to jest właśnie Leo Messi. Naprawdę, gdybym nie zdobył bramki w tej sytuacji, byłbym mega wkurzony, ponieważ to była ewidentna ręka, no to jest czerwona kartka w rzeczywistości dla Areoli, a Francuz skończył tylko z żółtą. No fajnie, miałbym rzut wolny, ale właśnie po to mam Messiego, by strzelał gole z niemożliwych miejsc. Tutaj nie mam zielonego pojęcia, dlaczego nie mogłem wybić piłki Mendim. Kent trafił na dwa do trzech i słuchajcie, to było bardzo jednostronne spotkanie, bo ja usiadłem na rywalu, ale on walczył, walczył do samego końca, jednak w osiemdziesiątej czwartej minucie Houssem Aouar trafia na cztery do dwóch i to był już ostatni akcent w tym spotkaniu. Pierwsze zwycięstwo, kolejne spotkanie, Lewandowski i Mertens na napadzie. Szanuję. I ja nie wiem, czy grałem z Polakiem, czy nie, ponieważ mecz rozpoczął się właśnie w taki sposób. Koleś wbił piłkę do własnej bramki. Nie wiem, czy to miał być właśnie znak, że hej, jestem twoim widzem, czy coś, ale no to jest FUT Champions, tutaj nie można robić takich rzeczy, cokolwiek, no. Przez pierwszą połowę mój przeciwnik nie oddał żadnego uderzenia, ja zdobyłem gola numer dwa, znów Aouar trafia w tym spotkaniu, już druga część meczu, Del Piero trzy do zera po asyście Kenta, ale naprawdę Aouar strzela jako opętany, to nie był jego ostatni gol w ciągu tych pierwszych meczów, zaraz zobaczycie. Kolejną bramkę tutaj Vardy trafia, bo w wpuszczeniu na boisku Van, boisko Van Dijk mnie trochę rozczarował, ponieważ byłem przekonany, że odepchnie go na dziesięć metrów, a tu proszę, bramka. Następnie podanie piętą Sona, Del Piero do Messiego z piętki również. No i bardzo fajna, przyjemna akcja cztery do jednego. Wiecie co, mimo że mam Messiego, mimo że tak dużo się koncentruję na nim, tak jednak cała drużyna ma bardzo fajne statystyki, ciągle strzela kto inny, ciągle asystuje kto inny. No i miałem dwa zwycięstwa, trzeba było zgarnąć zwycięstwo trzecie, bo gdy zobaczyłem ten środek obrony, swoją drogą teraz zorientowałem się, że on miał już tego Jamesa ukończonego, kurde, co za świr. No ale ja mam innego świra, nazywa się on Aouar, w dziesiątej minucie trafia na jeden do zera i tak naprawdę to był już koniec tego meczu, ponieważ no miałem sytuację, nie wykorzystałem jej, był spalony, rywal opuścił to spotkanie, rage quit. Trzeci mecz, trzecie zwycięstwo. Szkoda, bo miał niecodzienny zespół, chciałem przeciwko niemu zagrać, a nie wiedzieć czemu, od razu wyszedł. Co jak co, pierwsze trzy mecze były dosyć jednostronne, jednak w spotkaniu czwartym trafiłem na przepotężny zespół z Serie A głównie, no plus ikony oczywiście, i byłem wściekły. Rozpoczyna się to od rzutu karnego w czwartej minucie, Caceres popełnia błąd, fauluje mnie i ja nie wykorzystuję jedenastki. Mam wrażenie, że ta niewykorzystana jedenastka zadecydowała o losach tego spotkania, o tym jak to spotkanie się potoczyło, bo chwilę później jest Rebić, ja wychodzę Van Dijkiem, głupia decyzja z mojej strony, niepotrzebnie go tak kontrolowałem i Mertens wbija piłkę do siatki, jest jeden do zera dla mojego przeciwnika. No i o tym mówię, wszystko potoczyłoby się inaczej, gdybym wykorzystał jedenastkę. Następnie Heung-min Son, no i Samir Handanović dokonuje takiej interwencji, chłopak nie dobija na pustą bramkę Son, który ze stylem gry ma wykończenie na jakieś dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, no nie trafia, nie trafia, mając dwie dobre nogi. Ja, ja byłem załamany. Po niewykorzystanym karnym, po tej zmarnowanej stuprocentowej sytuacji, straciłem gola zero do dwóch prymitywnie.
To przeciwnik zrobił, no ale mu wyszło, ja chciałem to powtórzyć. Son podanie do Messiego, ten zablokowany przez dwóch środkowych obrońców, nie ma mowy o faulu. No a następnie Alessandro Del Piero przedziera się przez trzech obrońców i zdobywa bramkę na trzy do zera. No nie wiem, nic po prostu mi w tym meczu nie wychodziło, ale oczywiście nie mówię, że rywal był gorszy ode mnie, bo no wynik mówi sam za siebie, kurczę. Trochę mnie zmiażdżył, ale naprawdę myślę, że gdybym wykorzystał jedenastkę, to spotkanie potoczyłoby się inaczej, bo jedyną bramkę zdobyłem dopiero w dziewięćdziesiątej minucie. Ten Handanowicz, no, tam Son powinien trafić, normalnie ja trafiam z takich sytuacji, no cóż no, tak bywa. Pierwsza porażka, mam nadzieję, że ostatnia w ciągu tych pierwszych dziesięciu meczów. I tak jak planowałem, chciałem zagrać z rana pięć spotkań, te pięć spotkań zagrałem, troszeczkę się bałem widząc tego czerwonego Griezmanna, ale czy warto było się bać? No, zaraz się przekonacie, bo ogółem drużyna trochę przeciętna. Z jednej strony dobry Diego Carlos, obok Davinson Sanchez, którym zakręciłem sterując Sissoko. Ja naprawdę nie wiem, jakim cudem to się udało, ale to się udało. Musa Sissoko trafia w czwartej minucie na jeden do zera, w ogóle nie wiem, co on robił w polu karnym przeciwnika. Następnie Son z lewej nogi, wspaniała finezja, chyba się troszeczkę odbiło to od słupka. dwa zero w minucie siódmej, szczerze to myślałem, że już po tej bramce rywal wyjdzie, jednak tak nie było. Houssem Aouar wyprowadza kolejną akcję, Del Piero do Sona, Son z pierwszej piłki, no właśnie nie, podanie do Del Piero, by stworzyć sobie jeszcze lepszą sytuację i mamy trzy zero w dwudziestej pierwszej minucie. To jest to, o czym mówię, że tutaj cały atak pracuje i to mi się bardzo podoba. cztery zero w dwudziestej czwartej, Del Piero dobija przeciwnika i w ten sposób drugi rage quit, w sumie czwarte zwycięstwo. No i dobra, teraz czas zagrać na żywo. Po pięciu meczach Leo Messi ma cztery bramki, jednak najlepszym zawodnikiem jest obecnie Alessandro Del Piero, który ma trzy gole oraz aż cztery asysty. Więc tak, mimo że często na niego narzekam, to koniec końców to właśnie on okazuje się być tym niezastąpionym graczem. Nadal jestem pod wrażeniem Aouara, mam nadzieję, że też się spisze świetnie w tym spotkaniu, które teraz rozegram. No i wieczorem mam zamiar dograć cztery spotkania na live streamie, też sobie porozmawiamy o nowych kartach Future Stars, ponieważ wieczorem wychodzi kolejna tura, będzie Haaland, będzie też Lautaro Martinez. Kurczę, ciekawe ile będzie kosztował Lautaro, ponieważ to może być bardzo ciekawa karta, też mógłbym go, jakbym pokombinował, jakoś połączyć z Messim. Tylko no właśnie, myślę, że będzie troszkę drogi, a tutaj mamy no fajny zespół, co ja więcej mogę dodać. Nadal jestem trochę zły, że przegrałem to jedno spotkanie, ale no, no coś się tam po prostu nie układało i rywal był, był ciutkę lepszy ode mnie. Jednak idziemy dalej. Nadal, jeśli wygram to spotkanie, to będę miał bilans pięć do jednego, czyli jedna porażka na sześć meczów to jest, to jest dobrze. Chciałbym zakończyć dzisiaj no jednak rezultatem dziewięć do jednego. dziewięć zwycięstw, jedna porażka, wtedy, wtedy dopiero uwierzę, że ta elita jest możliwa. Ja muszę już się lepiej organizować w defensywie. Zostawiam mu za dużo luki, w, luki. W ogóle nie pamiętam, czy ja tutaj, jakie ustawiałem wytyczne mojej obrony. Ja nie lubię Kevina De Bruyne, nieważne czy jego wersja toty, choć to też jest inform chyba drugi albo trzeci, no niestety, jego strzały są po prostu przesadzone. <laughs> Żartuję oczywiście z tym przesadzeniem, bo to jest świetny piłkarz w rzeczywistości, ale kurczę no. No nie do wyjęcia, po prostu nie do wyjęcia. Mam nadzieję, że Messi zaraz odpowie. Okej, pierwsza pomyłka Messi przed Hernandezem, no i ciśniemy. Trzeba wykorzystać to, że on ma obrońcę wartego cztery tysiące. Alessandro Del Piero, najprościej jak się da.
Ja mam tego dość, cholera jasna, zaraz rywal zrobi identyczną akcję i mu akurat wyjdzie. A ja zawsze, gdy próbuję tego schematu, to kurde musi mi ktoś stanąć na drodze. To jest niesprawiedliwe, to jest po prostu niesprawiedliwe, ale nie wiem, rywal gra jakoś dziwnie, w sensie fajnie, zdobył tego gola, ale nie rozumiem, co się dzieje tak za bardzo. Messi... Leo Messi przy słupku, w słupek, dobitka! Jeden do jednego, nie mam zamiaru celebrować czegoś takiego. Jak zdobędę ładniejszą bramkę, to oj, przebiegnę przez całe boisko. Naprawdę nie rozumiem, co się dzieje tak naprawdę, bo pierwsze kilka minut w tym meczu przeciwnik na mnie zdeklasował. Ale później, po zdobyciu tego gola, to jakby młodszy brat przejął pada. Tak to wygląda, choć zaraz pewnie... Alisson, tylko cóże. Ale wiem jedno, drugą połowę rozgrywam formacją ze skrzydłami, bo muszę działać na kontrataki. Inaczej, po prostu grać na kontry. To chciałem powiedzieć. dwa do jednego Alessandro Del Piero. O kurczę, no świetna to jest karta. Ale mam wrażenie, że znów gra mi się lepiej właśnie z tym stylem gry, bo jakoś piłka bardziej chce wpadać do siatki teraz. Ała. Jest podanie, jest Messi, jest gol. trzy do jednego. Czasami jest to naprawdę proste, jednak ja nadal nie rozumiem tego meczu. trzy do jednego dla mnie. Narzekam. Bo ja nie wiem. Nie wiem, jak rywal tak dobrze rozpoczął i nagle tak siup. Pierwszy hat-trick w lidze weekendowej Messiego, tak bym to widział, ale no niestety trochę straciły na płynności te podania. Okej, dwie bramki prowadzenia i chciałbym mieć czwartą, prawdę mówiąc, ale chyba będę grał trochę zachowawczo, żeby jednak nie stracić drugiego, bo rywal pokazał, że potrafi strzelać. Tylko to wygląda, jakby on chciał wszystko robić Kevinem De Bruyne. Tak samo jak ja chcę wszystko <laughs> robić Messim. Okej, jestem bardzo zadowolony z tej pierwszej połowy, ponieważ bałem się, że rywal pójdzie za ciosem, zdobędzie drugą bramkę, trzecią bramkę. No może i ma pięćdziesiąt osiem procent posiadania piłki, ale on... On, no nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Czemu ja prowadzę? On ma tyle posiadania piłki, bo ciągle chodzi, chodzi sobie, no i... No też jakoś go nie cisnę, bo mam prowadzenie, odbiorę piłkę, zrobię szybką kontrę i zdobędę kolejną bramkę. Tak to u mnie wygląda teraz, no dużo miejsca mu zostawiłem, jest Ben Yedder. No co jak co fajnie, fajnie gra, bo kontroluje tych piłkarzy, jakoś za bardzo nie gra na pałę, tak jak ja to robię. No ale cholera, jak mi to się opłaca, to co mam innego robić? Del Piero, do Sona. Son cztery jeden. Prawdę mówiąc, sam jestem w szoku, że to weszło, ale to jest to, o czym mówię. No kurczę, fajnie, fajnie, że obejrzałeś dwa pro eventy, ale też czasami trzeba zaatakować, strzelić, a nie <laughs> ciągle chodzić z futbolówką.
O lala. So! Co to był za głos? pięć jeden. Kuman, czy będzie asysta? Leo Messi! Nie, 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 nie. Tu nie chodzi mi o bramkę, w sensie potencjalną asystę Kumana, tylko kurczę o hat-trick Messiego. Jak mógł nie trafić? Nie takiego uderzenia się spodziewałem. Ach, sprzedaję go. Messi. No dobra, jak nie bramka, to chociaż asysta. sześć jeden. Wygrałem. Nie wiem, co tu się stało, prawdę mówiąc. Fajnie, że Son zgarnia hat-tricka, ukradł go Messiemu, ale Messi też, no, kreator, kumpel. Tak o nim mogę powiedzieć. pięć do jednego. Taki jest mój bilans. Ale nie wiem. Ja naprawdę byłem przekonany, że po tym jak straciłem bramkę w ciągu pierwszych kilku chwil, że jest po mnie, że ja ten mecz przegram, bo naprawdę rozpoczął świetnie, a później to już tylko równia pochyła. No sześć do jednego, ja tam jestem bardzo zadowolony. Więc słuchajcie, dzisiaj zagram jeszcze sobie cztery mecze, stream będzie jakoś, myślę, po godzinie dwudziestej, dam wam znać na moim Instagramie, pamiętajcie, by mnie tam śledzić, instagram kropka com ukośnik P L K D, bo jak inaczej mógłbym się nazywać. Tak jak mówiłem, porozmawiamy sobie o Future Starsach nowych, może uda się kogoś trafić, no zobaczymy, nigdy nie wiadomo. Albo będzie jakieś S B C, no wyszedł Takefusa Kubo, jednak no za bardzo nie pasuje do mojej drużyny, wybacz Kubo, mimo że karta wygląda bardzo fajnie. O, są kluczowe spotkania, a to właściwie... Czekajcie, czy to jest jakaś grupa, czy to, to jedno, to zakończmy odcinek w stylu, trafiając Tonaliego, albo tego Joao Felixa, nie? Okej, to było dosyć proste, mogłem użyć kilku piłkarzy z ekstraklasy, jednak ze względu na to, że wymagania były tak żałosne, czy było warto? Przekonajmy się. Przeglądaj paczki i cyk, co my w ogóle w niej mamy? To jest mała paczka piłkarza Electrum Prime. No dobra, mamy ekrany, ale tylko ekrany. Plus jest taki, że to jest paczka wymienna, Włochy to Perin? Tak jest, Perin, czyli wyszedłem na plus. A nie, to Buffon, sorry. No to jeszcze jedna, jeden rzadki piłkarz, bo to jest za chyba Daniela Jamesa. I znów mamy ekrany. Proszę, Future Stars. To już przewijam, tam nie ma co budować napięcia, bo raczej nic dobrego się tutaj nie pojawi. Pewnie ktoś do S B C. Milinkowicz-Savic, okej, osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej. Niby jeden rzadki piłkarz, ale ja mam wrażenie, że naprawdę z nich, z nich często się trafia dobrych graczy. Tak samo było z jakimiś innymi zadaniami sezonowymi, że o, to były te fabularne. Opolitano czy tam Trossarda. Tam naprawdę chyba z, w sumie z cztery pięć walkoutów miałem. Patrząc na to, że przeważnie były, byli to dwaj piłkarze w jednej paczce, to nie tak źle. Słuchajcie, a propos tych kart, to chyba jako pierwszego ukończę Daniela Jamesa, tak sobie na luzie będę grał te Squad Battles, ale Odegaarda też chciałbym zgarnąć, bo no zawsze, wiecie, budowanie jakiejś drużyny dla zabawy, cokolwiek. Trudno go połączyć, no znaczy, no można mieć dwie ikony i problem z głowy, ale no Daniel James, fajne, fajne dwie karty, które chcę mieć w drużynie. Mam na to trzydzieści pięć dni, więc na luziku. Ja dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia dzisiaj wieczorem na moim Twitchu, no i jutro też tak w okolicach godziny szesnastej, siedemnastej na YouTubie. Miłego weekendu, cześć!